Witam Cię serdecznie i zapraszam do wspólnego ćwiczenia, w którym wspólnie przejdziemy przez proces nauczenia Ciebie, jak doceniać siebie. Przygotuj sobie dobre miejsce, takie, w którym poczujesz się dobrze i w którym będziesz mógł zająć się sobą. Przygotuj sobie coś do pisania. Jak będziesz gotowy, to zacznij od tego, że skupisz się na swoim oddechu. Wdech i wydech. Siedź nie krzyżując ani rąk, ani nóg, żeby energie mogły dobrze przepływać. Wdech i wydech. Wszystkie tematy dnia codziennego zostają za drzwiami pomieszczenia, w którym jesteś. A ty teraz, być może pierwszy raz w życiu, ale jesteś naprawdę dla siebie. Pozwól sobie być dla siebie teraz. Skup się na sobie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zamknij oczy i ponownie jeszcze bardziej skup się na swoim oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz jakbyś mógł na chwilę wyjść z roli ja jestem, tylko wejść w rolę obserwatora swojego życia. I teraz pomyśl, jakie wydarzenia w Twoim życiu miały miejsce do tej pory, które uznajesz za ważne.
Zatrzymaj to nagranie i wypisz te wydarzenia, które uznajesz za ważne. A teraz spójrz na swoją listę i poczuj, że to przeżyłeś. Zaznacz sobie te miejsca, w których czułeś, że naprawdę przechodzisz siebie i zakończyło się to dobrze. Gdzie było trudno, ale z tego wyszedłeś. Zaznacz te miejsca. Poczuj, jakbyś teraz sam sobie przybijał piątkę. Wdech i wydech. Dzięki tym wszystkim, być może nawet mocno trudnym sytuacjom, jesteś dzisiaj taki, jaki jesteś, bo prawdopodobnie musiałeś się zmienić. Bo właśnie tego często oczekuje od nas nasza dusza, wszechświat. Wdech i wydech. A teraz znowu uświadom sobie, że patrzysz na siebie jako obserwator i wypisz fajne cechy, które masz. Może masz fajne hobby, może masz fajne włosy. Wypisz sobie wszystko, co uważasz, że w tobie jest fajne. Zatrzymaj to nagranie i wróć już z pełną listą.
Wdech i wydech. Po skończonej liście napisz sobie na niej taką afirmację. Pozwalam sobie widzieć, zauważać i zapisuję moje fajne rzeczy. Coś, co uznasz za fajne, zapisz. Fajnie mi coś wyszło. Fajny obiad dzisiaj ugotowałem. Fajnie było spotkać się z przyjaciółmi. Fajną kupiłem sobie nową bluzkę. Fajnie nauczyłem się dzisiaj czegoś nowego. I od tego momentu skupiaj się na tym, co w tobie jest fajne. To mogą być drobiazgi albo duże rzeczy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Uśmiechnij się do siebie i poczuj, jak dobrze może ci być tobie z tobą. Naprawdę. I jak sam sobie jesteś w stanie zapewnić absolutnie wszystko, bo to ty sam dajesz sobie uznanie i szczęście. Pamiętaj o tym i dopisuj listę rzeczy, które się udały i rzeczy, które masz w sobie fajne.
Całą sobą trzymam za Ciebie kciuki i za prawdziwe poczucie Twojej wartości zbudowane w Tobie. Pozdrawiam, Olga Stępińska, Instytut Numeroterapii.